Treningi rozpoczęły się w październiku ubiegłego roku. Dziewczyny trenują przy uczniowskim klubie sportowym Junior Zbąszynek. W tym momencie jest zapisane 14 dziewcząt. Są to dziewczyny z zespołu szkół technicznych. Jest jedna osoba, która aktualnie uczy się w gimnazjum w Zbąszynku. Także te 14 osób praktycznie chodzi na zajęcia. Jak widać, w tym momencie jest troszeczkę mniej.
Tutaj Marta Deleska jest liderem zdecydowanie, ale również reszta dziewczyn zdecydowanie ma też co pokazać.
Trenują jak na razie jest to raz tylko w tygodniu. Myślę, że od marca zaczniemy już trenować 2 razy w tygodniu, wejdziemy też na dwór. W grudniu odbyły się zawody rejonowe.
No niestety nam się nie udało przejść dalej, teraz bierzemy udział w lidze siatkówki w podstawówce i niedługo są jakieś zawody w Piaseczynie, też tam będziemy prawdopodobnie brały udział.
Także myślę, że dziewczyny po pierwsze muszą się zgrać ze sobą, a po drugie jak najwięcej grać takich meczy towarzyskich jak na razie, a później zobaczymy, co życie pokaże.
TV Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. www.osir.zbaszynek.pl.